Witam w piekarniki parowe kropka com. Dzisiaj prezentacja najnowszych modeli piekarników Samsung. No pierwsze, co się rzuca w oczy, tak jak się patrzy na nie, absolutnie przepiękne piekarniki. No wydawałoby się, że na takiej przestrzeni piekarnika, powierzchni piekarnika za specjalnie dużo nie da się zrobić, no bo właściwie jest to płaski materiał, płaskie szkło. No Samsung udowadnia, że się da. Po lewej stronie mamy piekarnik z serii Infinite z takim połączeniem dwóch kolorów, czyli w czarnym macie jest ten panel, natomiast czarnym matowe są drzwi z takim podłużnym, pionowym oknem. No wygląda to absolutnie rewelacyjnie, bardzo minimalistyczne jest to pokrętło i ten uchwyt, no zobaczcie na detalach. No, piekarniki oba zresztą prezentują się wspaniale w aranżacjach, w takim czarnym macie. Zresztą zobaczcie sobie aranżację właśnie tego piekarnika, który jest u nas od lewej strony w aranżacji meblowej. Trzeba jednak pamiętać, że ten kolor taki czarny, matowy, satynowany, no, wnosi pewną estetykę do kuchni i na to trzeba uważać. Natomiast ten czarny szklany w połysku absolutnie właściwie pasuje do każdej kuchni. Ten czarny połysk jeszcze znacznie lepiej się czyści niż te czarne matowe. Ja tak to do zasady jestem przeciwnikiem tych czarnych matów, szczególnie jeżeli jest takie szkło zmatowione, ponieważ właściwie zostaje każdy brud, no i później trzeba się męczyć z czyszczeniem. Jest to taka powierzchnia porowata, więc tak łatwo nie wyczyścimy jak szkło, gdzie psikniemy płynem do, do szyb i szmatką sobie zetrzemy. Więc co do zasady jestem zwolennikiem dokładnie tego piekarnika tutaj. Jest to najnowszy piekarnik. No i ten piekarnik jeszcze jest bardziej zminimalizowany, ponieważ nie ma uchwytu. Jest to piekarnik bezuchwytowy, zupełnie płaski. No widzimy tylko takie pokrętło, które tutaj jest i sterujemy właściwie tylko tym pokrętłem, tym piekarnikiem. Są jeszcze jakieś przyciski wspomagające, więc za chwilkę sobie zobaczymy, jak to wygląda, ale piekarnik wygląda rewelacyjnie. No i tak, zobaczmy, kręcimy sobie tym pokrętłem tutaj, najpierw włączymy piekarnik, no i kręcimy piekarnik i zatwierdzamy daną, daną funkcję. Bardzo fajnie, że mamy taki przycisk wstecz, bo jest część piekarników, gdzie nie ma wstecz i trzeba tym po prostu pokrętłem, pokrętłem się nakręcić. Tutaj ten piekarnik akurat ma jeszcze funkcję wstecz. Zobaczcie na zbliżeniach, jak to fajnie wygląda. Bardzo efektownie też wyglądają te zdjęcia w programach automatycznych. No i uwaga, powiedziałem już, że to jest piekarnik parowy i to taki piekarnik parowy, który właściwie potrafi wszystko. Będziemy zaglądać do środka. Piekarnik przede wszystkim gotuje na parze, czyli jest parowarem. Piekarnik piecze z parą na trzech poziomach, a więc to jest bardzo istotne, czyli nawilża parą, tak? Ja zawsze podaję ten przykład kurczaka, który no często w zwykłym piekarniku jest po prostu to mięso za suche w środku, a tutaj przy tym nawilżeniu możemy uzyskać ten efekt, powiedzmy, tej chrupkości z zewnątrz, tej spieczonej skórki, a w środku to mięso będzie nawilżone, także nie będzie takie suche, nie będzie na pewno stawało w gardle. Jest to też zwykły piekarnik, czyli piekarnik bez pary. Jest to piekarnik, który ma metodę Sous Vide, którą sobie jeszcze omówimy, bo ona nieco inaczej tutaj działa niż w piekarnikach, które omawialiśmy dotychczas. Jak ktoś oglądał już wcześniejsze nasze filmy, wiecie, jak ważny jest system parowy w piekarniku. Oczywiście no, system parowy przede wszystkim do pieczenia i możliwości pieczenia w różnych, w różnych trybach, natomiast jak ważne jest uzupełnianie wody w takim piekarniku. I tutaj zobaczmy, jak to wygląda. No jest taka klapeczka, co sugeruje, że jest, jest tutaj pojemnik na wodę. No, jest wyciągany, bardzo wygodnie można wylać, można bardzo wygodnie uzupełnić, więc naprawdę fajna sprawa, bardzo wygodne uzupełnianie tej wody. No jak na razie wszystko się tu zgadza. Zobaczmy, jak piekarnik wygląda w środku, ponieważ piekarnik nie ma uchwytu. Możemy otworzyć ten piekarnik za pomocą takiego przycisku tutaj. No i tak, dzieje się tutaj w tym piekarniku bardzo dużo, to już tak uprzedzę fakty. Jedną z ważniejszych cech tego piekarnika jest taka unikalna właściwie cecha, to jest podzielona komora w piekarniku Samsung, czyli nazywa się to Dual Cook, czyli możemy piec na dwóch poziomach równocześnie. Mało tego, możemy wyciągnąć sobie tą przegrodę i pracować w całym piekarniku, więc no, firma pozwala tutaj na jakby zmniejszenie i przyspieszenie też tym samym pieczenia, jeżeli włączymy sobie tylko jedną komorę, ponieważ mamy jakąś szybką potrawę, możemy sobie tylko w jednej przestrzeni ją przygotowywać, ale ciekawostką taką bardzo dużą tutaj jest, że w jednej przestrzeni, w tej dolnej, jest taki pojemnik, który, który mamy, ja go pokażę Wam. Jest to pojemnik, w którym gotujemy, tak? Czyli możemy ugotować sobie czy warzywa, czy rybę, natomiast no mało tego, że on tutaj jest, to w tej drugiej komorze, tej górnej, możemy w tym samym czasie piec. Więc no niewątpliwie jest to, jest to pewna rewolucja, jest to świetny pomysł, bo możemy różnego typu potrawy przygotowywać, czy gotowane, czy jednocześnie w tym samym czasie pieczone, tak? A jeżeli ktoś nie lubi na przykład udka takiego gotowanego, którego notabene możemy ugotować, ale ono nie smakuje za specjalnie z takiego piekarnika parowego, no to możemy upiec w tej przestrzeni górnej udka, a ziemniaki już z warzywami sobie zaparować, ugotować w tym pojemniku. No i zobaczmy kolejne funkcje. No mamy oczywiście zwykłą blachę, mamy prowadnicę na dwóch poziomach, tak, czy, które nam tak ładnie wyprowadzają tę blachę, czy też ruszty na zewnątrz. Jest tutaj grill żeliwny, my go akurat dokładamy gratis, absolutnie wspaniała sprawa, żeby używać przede wszystkim na płycie indukcyjnej, coś zapiekać i wkładać do piekarnika. Wbić też termosondę, bo jest tutaj termosonda, więc zaraz ją pokażę. E, absolutnie polecam, genialna sprawa. Zawsze uważam, że wszelkiego typu steki, ryby, filety e, najlepiej zapiec sobie na żeliwnym, czy na żeliwnej patelni, czy to w żeliwnym grillu, włożyć do piekarnika i dokończyć e, tą obróbkę termiczną tak bardzo precyzyjnie za pomocą tej termosondy, więc możemy uzyskać ten idealny efekt tego spieczenia tej potrawy, a w środku w całym przekroju, czy to będzie filet z łososia, czy to będzie stek, będzie idealnie wypieczony w temperaturze, którą, którą zadamy. Ja polecam szczególnie filet z łososia właśnie tak zapiec na tej patelni, ustawić sześćdziesiąt pięć stopni, włożyć do środka. On będzie idealnie chrupki na zewnątrz, będzie też sztywny. Jak wyjmiemy razem z, tą, z tym grillem żeliwnym na stół, to będzie jeszcze ten grill cały czas podtrzymywał tą temperaturę. Świetna, świetna sprawa. Będziemy w ogóle kręcić osobny film o tym grillu. No kolejna sprawa to termosonda. Już mówiłem o tym, że termosonda jest. Często jak kupowaliście wcześniej piekarniki, no często też teraz się to, to zdarza, nie używacie takiego, e, takiego elementu, a wystarczy użyć tak naprawdę raz, żeby zrozumieć, jak to działa, jak wspaniałe potrawy można, można uzyskać. Ten kabel mi się tylko nie podoba, tutaj jest trochę za krótki, więc tą potrawą, czy to patelnią jakąś żeliwną, stalową, czy tym grillem trzeba troszkę manewrować i tą potrawą, bo mógłby być ten przewód trochę dłuższy. No kolejna, kolejna funkcja jest to air fry. Mamy do tego specjalny taki koszyczek i to jest dosyć ciekawe. Możemy sobie tutaj przygotować przede wszystkim frytki w tym koszyku. Naprawdę bardzo fajnie tutaj przechodzi ciepło. Jest pewna taka, taki trend, taka moda na takie urządzenia air fryer, tak? Wygląda jak frytkownica, tylko powiedzmy taka beztłuszczowa. No i wydaje mi się po tym, co się gdzieś tam w sieci, w, w, w przestrzeni takiej A G D dzieje, że jest to dosyć popularne urządzenie, a tak naprawdę właściwie każdy piekarnik ma takiego airfryera w środku, bo jest to nic innego jak takie ciepło pochodzące z termoobiegu, ciepło pochodzące z konwekcji. Jeżeli jest piekarnik ze wspomaganiem pary, działa to jeszcze lepiej, tak? Czyli ta para na najniższym poziomie powoduje, że ta potrawa się nie wysusza, że ona jest wilgotna, więc to smażenie w piekarniku jest jeszcze lepsze. Samsung teraz dołożył właśnie ten koszyczek jeszcze. My kiedyś dokładaliśmy i dokładamy zresztą do niektórych piekarników taką blachę, też z takimi dziurkami, ona ma jeszcze więcej zastosowań, jest to blacha do między innymi właśnie do takiego, o, powiedzmy, smażenia w piekarniku, ale też do rzeczy kruchych, do ciasteczek. Absolutnie świetna sprawa. Także można powiedzieć, że pokazywaliśmy to już wcześniej, zanim to się stało modne, ale fajnie, że te koszyczki się pojawiają w piekarnikach. Uwaga, piekarnik ma metodę sous vide, a już wspomniałem wcześniej, jest to metoda taka no, najbardziej wykwintna, powiedzmy, pochodząca z profesjonalnej gastronomii. Normalnie sous vide robi się w woreczkach e, zapakowanych, e, w których są potrawy zapakowane próżniowo za pomocą pakowarki, e, za pomocą pakowarki próżniowej. E, w piekarnikach firmy zaczęły to wprowadzać, ponieważ piekarniki jak wytwarzają dużo pary, to też taką metodę sous vide można przygotować. Samsung zrobił coś zupełnie innowacyjnego. Do metody sous vide w ogóle nie jest potrzebna para, tylko tym ciepłym powietrzem ten piekarnik ogrzewa powiedzmy tą potrawę, czy ten worek foliowy, w którym jest potrawa, ponieważ Samsung ma dwa termoobiegi, ta temperatura jest bardzo równa i o to właśnie chodzi w sous vide, żeby utrzymać tą równą temperaturę w każdym jak gdyby punkcie tej potrawy, bo wtedy to białko idealnie i powoli się ścina, więc to mięso czy te warzywa są takie delikatne, maślane. No i jeszcze taki ultra gadżet tu, tutaj jest w tym piekarniku, to jest kamera. Kamera jest w środku, na górze tego piekarnika. Oczywiście kamera pokazuje nam, jak potrawa wygląda, ale mało tego, jest do tego aplikacja, która kręci cały film z przebiegu pieczenia i montuje ten film, więc no prawdziwe szaleństwo, <laughs> prawdziwy gadżet, który Samsung dał do tego piekarnika. No i teraz tak, mamy piekarnik właściwie parowy ze wszystkimi funkcjami, mamy airfry, mamy dzieloną komorę, mamy termosondę, natomiast jak taki piekarnik się czyści? Mówię o tym, ponieważ no, często piekarniki parowe czyszczą się tylko i wyłącznie parowo. Właściwie no, do momentu tych piekarników Samsung tak było, natomiast Samsung ma tutaj jeszcze czyszczenie pyrolityczne, widać to po tej uszczelce takiej metalizowanej, czyli wypalanie zabrudzeń w wysokich temperaturach, czyli mniej więcej pomiędzy czterysta a pięćset stopni. Absolutnie wygodna sprawa, jeżeli są te, powiedzmy, zapieczone taki, te, te ścianki, te, ten brud, to po włączeniu tego czyszczenia pyrolitycznego wszystko się spopieli, tak? Więc będziemy mieć piekarnik idealnie czysty. No słuchajcie, rewelacyjny piekarnik, piekarnik, który świetnie wygląda, ma świetny system parowy, właściwie wszystkie możliwe funkcje. A jeżeli chodzi o cenę, to ceny mniej więcej pięć sześć tysięcy złotych w zależności od modelu, bo tych modeli jest kilka, więc ta cena jak na taki piekarnik, tak wyglądający, tak naprawdę nie jest wysoka, więc absolutnie polecamy. Świetny, świetny piekarnik. No dobrze, dobrze, dobrze. Jak ktoś ogląda nasze filmy, to nie jest tak jak w filmie reklamowym i nie prezentujemy tych urządzeń tak, by mogło być taki przekaz marketingowy gdzieś tam kupiony u youtuberów, materiał promocyjny. Ten piekarnik bez przesady nie jest aż taki cudowny. No, prezentowaliśmy wcześniej pralkę Samsunga i podobny klucz Samsung stosuje, taki marketingowy. Daje absolutnie produkt pięknie wyglądający, ze wszystkimi właściwie funkcjami możliwymi, innowacyjnymi, po to, żebyście go kupili. Jeżeli ten film, można by powiedzieć, tą drugą część, którą właściwie teraz zaczynamy, to, to można powiedzieć, że Samsung jest mistrzem marketingu. Co z tym piekarnikiem się dzieje? No to zobaczmy przede wszystkim do środka. No, czyli jeszcze raz, ale trochę inaczej. Przede wszystkim piekarnik nie ma czujnika wilgotności, tak jak to mają te zaawansowane piekarniki parowe. Czujnik wilgotności jest to ultra ważna rzecz. Ja bym powiedział, że jedna z ważniejszych w zaawansowanych piekarnikach parowych, ponieważ jeżeli piekarnik parowy ma być dobrym piekarnikiem parowym, to czujnik wilgotności, którego ten piekarnik, przypomnę, nie ma, bada, jaka jest wilgotność w środku, zmienia sobie tą wilgotność, dopasowuje do do zadanych programów. Jeżeli uchylimy drzwi, to on sobie tą wilgotność uzupełnia albo też pozbywa się wilgotności. Więc te super zaawansowane piekarniki parowe zawsze mają ten czujnik wilgotności, ten piekarnik go nie ma. No i teraz co to oznacza? Jeżeli pieczemy z użyciem pary, czyli nawilżamy piekarnik, tylko w określonym czasie ma wyprodukować określoną ilość pary. Następna rzecz, jeżeli chodzi o gotowanie na parze, czyli ten ekstremalny e, sposób e, dla piekarnika przygotowania potraw, ponieważ jest to dosyć trudne dla piekarnika, w sensie trzeba mieć specjalną komorę a, i, i, i trzeba być odpornym jak gdyby jedna rzecz na tą wilgotność. I oczywiście to, co powiedziałem wcześniej, że te piekarniki zaawansowane mają jeszcze ten czujnik wilgotności. Ten piekarnik gotuje tylko w tym naczyniu. I on po prostu je zaparowuje, czyli jest to naj, najprostszy sposób, jaki można sobie wyobrazić, jeżeli chodzi o, o, o przygotowanie potraw, czy ugotowanie potraw. I bym powiedział, że jest to trochę uciążliwe, bo to naczynie cały czas trzeba rozbierać, składać, czyścić, myć. Te dobre piekarniki parowe gotują w całej przestrzeni piekarnika. Kolejna rzecz, zobaczycie na zbliżeniach, no ten piekarnik nie jest też dostosowany za specjalnie do gotowania na parze, bo ta jego komora nie jest wykonana tak ultra perfekcyjnie. Zobaczmy na te miejsca zgrzewów, no widać właściwie takie, takie szczeliny, jest to nieco porowate, więc ten piekarnik, jeżeli by gotował w całej przestrzeni, no to wydaje mi się, że szybko by uległ korozji i ta jakość tutaj jego w środku, jak się tak zaczniemy przyglądać w detalach, no jest, jest dosyć słabawa. Bym powiedział, że w takich samych piekarnikach jak, nie wiem, za tysiąc pięćset złotych Samsunga ta komora jest dokładnie taka sama. Kolejna rzecz to jest ta termosonda. Już powiedziałem wcześniej, że ten kabelek jest za krótki. Jeżeli wjeżdżamy z potrawą, właściwie się tego nie da zrobić. W sensie wyjechać z, z potrawą i wjechać z bitą termosondą, to jest dosyć częstą operacją przy, przy ciepłych potrawach czy przy ciepłych naczyniach. Więc no, trzeba tutaj trochę, że tak powiem, się gimnastykować. Natomiast ta termosonda jest wkładana w gniazdo z boku z piekarnika z taką klapką i też jest to miejsce trochę nieszczęśliwe, jak operujemy przy gorącym piekarniku. No często też, jeżeli chodzi o używanie tego piekarnika, ten tłuszcz gdzieś tam pryska. No i też często spotkaliśmy się z tym, że te gniazda się gdzieś tam zapychają. Więc no, można było to zdecydowanie lepiej zrobić. Kolejna sprawa, ta dzielona komora Dual Cook, e, która dzieli te komory na dwie, no jest w mojej ocenie dużej mierze też gadżetem takim zbytecznym. Jeżeli chodzi o pieczenie w tych dzielonych komorach, to trzeba pamiętać o tym, że jeżeli położymy tutaj potrawę i tutaj potrawę, to jeżeli będzie na górze, nie będzie miała grzałki dolnej, jeżeli będzie na dole, na pewno nie będzie grzałki górnej, czyli powiedzmy już wielu rodzajów ciast nie upieczemy. Tutaj możemy przygotować raczej potrawy termoobiegowe. Kolejną rzeczą jest, jeżeli włączymy ten termoobieg powiedzmy na górze czy na dole, i tak druga komora się zagrzeje. Ona może nie zagrzeje się do takiej temperatury jak ta, która jest włączona, ale oczywiście ta, ta przedziałka nie jest szczelna, więc tym bardziej ta temperatura przechodzi. Jeszcze jest jedna fajna sprawa. Często jak oglądacie gdzieś zdjęcia firmy Samsung, no i są różne potrawy, powiedzmy jest ryba i są takie słodkie, powiedzmy jakieś tam wypieki, jakieś ciastka.
w, jakby pieczone w tym samym czasie. No i sugeruje się Wam, co nie jest wina, bym powiedział, że Samsunga, sugeruje się, że nie przechodzą zapachy przez potrawy, czyli te ciastka nie smakują, czy nie, nie mają tego zapachu ryby. I teoretycznie wydawałoby się, że to przez tą komorę Dual Cook, ale tak naprawdę w piekarniku rozgrzanym nie ma zapachu. Zapach przenosi, przenoszą cząsteczki tlenu, jeżeli piekarnik jest rozgrzany, te cząsteczki tlenu się rozszerzają, więc tego zapachu tak naprawdę w piekarniku wtedy, kiedy on jest ciepły, nie ma, więc to możecie sobie przetestować nawet dzisiaj w swoim piekarniku bez takiej, bez takiej przegrody. Natomiast sama sugestia marketingowo podana przez Samsunga jest absolutnie podana w sposób wspaniały, to znaczy w taki sposób, że jest to przemawiające i mówiące, no kup mnie, kup ten piekarnik, kup ten system. A tak jak powiedziałem, Samsung nie podaje żadnej informacji, że, że dzięki tej przegrodzie Dual Cook nie przechodzą zapachy, więc jak gdyby tutaj nie ma zastrzeżeń co do Samsunga w ogóle. Kolejna kwestia, e, metoda sous vide, e, nie w parze, oczywiście też tym bardziej nie w wodzie, tylko e, uzyskana w taki sposób, że dmucha ten piekarnik ciepłym powietrzem na ten worek foliowy z tą potrawą. No mam dużą wątpliwość, e, że to w każdym punkcie tego worka foliowego ta temperatura zostanie osiągnięta, bo jest to po prostu nawiew ciepłego powietrza i według mnie to będzie trudne do osiągnięcia. Zobaczymy później na takich testach, jak to się zachowuje, chociaż tu musielibyśmy mieć labor-, laboratorium, żeby jakieś sondy w każdym punkcie, w każdym punkcie do tej, do tej potrawy gdzieś tam powiedzmy przyczepić, ale wydaje mi się, że jest to taka funkcja trochę już naciągana. Prawdziwe sous vide przede wszystkim jest w wodzie, ewentualnie w dużej, w dużej ilości pary. No więc pięknie podaje nam marketingowo i z zewnątrz ten produkt Samsung. W środku jest nieco gorzej, no jakość tej komory, jakość tych, tych elementów, czy nawet te funkcje, które wydawałyby się wspaniałe, nie są takie, takie idealne. No natomiast też nie możemy być tacy surowi. Piekarnik wygląda fajnie, ma fajny system parowy. Mimo wszystko wielu z Was te funkcje mogą się spodobać, więc my ten piekarnik no mimo wszystko polecamy. Na dzisiaj dziękuję za uwagę i zapraszamy do kolejnych prezentacji.